Witam, oto Xiaomi Redmi Smart Band Pro. Czyli oczywiście tańsza marka firmy Xiaomi Redmi Band Smart Pro. Ta opaska ma bardzo duży wyświetlacz w porównaniu ze zwykłymi opaskami jak Xiaomi Mi Band 7, 8. Porównywalna jest oczywiście z siódemką, z ósemką może niekoniecznie. Dotykamy, zasłaniamy. Always on display, mamy taką funkcję. Bateria starcza na 2 tygodnie. Bateria starcza na 2 tygodnie, to może przesada. Na 10 dni powiedzmy. Jak jest always on display, może trochę. Wtedy wiadomo, bateria idzie jednak trochę szybciej. Można oczywiście tą funkcję zlikwidować, żeby nie było i wtedy bateria starcza nam na dłużej. Tutaj mamy takie szybkie menu, które na przykład w Mi Bandach brakuje. Więc Xiaomi Redmi Pro to taki powiększona opaska na sterydach, jak to kiedyś ktoś powiedział. To jest dobre, proszę. Tutaj takie szybkie menu i na przykład latarka. W Mi Bandzie jest ciężej to znaleźć. Zegar, ustaw alarmy w aplikacji. Aplikacja działa bardzo dobrze, łączy się z firmową oczywiście aplikacją, nie gubi połączenia, są wszystkie powiadomienia, SMS-y i tak dalej. Ustawienia, nie przeszkadzać, trening Bluetooth, wyświetlacz. Tutaj mamy zawsze włączony, a tu jest na przykład teraz wyłączony, czyli w tym momencie wróćmy do tego. Nie będzie tak się wygaszał przy tym. Włączamy z powrotem. Na pewno zaletą tego jest bardzo duży wyświetlacz, że nie jest to taki ten pastylkowy. Kod PIN, wyświetlacz. <clears throat> Uśpić, zawsze włączony. Pyk, tyk, tyk. Start o 7, wyłączenie o 23. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy w tą stronę. Tutaj proszę. Coś mi się ostrość rozwala na telefonie. Tętno 82. Fajne to jest w porównaniu do opasek, że mamy takie wykres. To jest zaleta wyświetlacza 1,47 cala, czyli całkiem spore. Proszę, po 15 sekundach nam się wygasiło, ale zostały dane. Saturacja krwi, tak, na Napowietrzenie krwi, tutaj pogoda, proszę, to jest też fajne. 11 stopni, Rakowiec, Warszawa. Czas treningu, dystans 98, ostatni trening, ile spaliłem kalorii, ile zrobiłem kroków, ile razy stałem. No to ciekawe. Opaska działa szybko, przewija się to błyskawicznie, więc nie ma z tym problemu. Tutaj co możemy mierzyć? Tętno, saturację krwi, sen. Ja tam nie wiem, akurat saturacji krwi, stres, cykle menstruacyjne, pogoda. Możemy sterować muzyką w momencie, kiedy jesteśmy na przykład połączeni z telefonem. Pyk, zobaczymy, czy zatrzymam film. Nie odtwarza. No dobra, nie odtwarza, ale tutaj mamy głośność w razie czego i tak dalej. I to działa. Można sobie w menu na przykład słuchając muzyki na telefonie przez słuchawki, trzymając telefon w kieszeni, prawda, możemy sterować muzyką, włączyć, wyłączyć, przewinąć do następnego utworu. Cokolwiek tam ktoś lubi, cokolwiek ktoś słucha. Przydaje się. Wygodna funkcja. Wracamy, wracamy. Muzyka, aparat. No, sterowanie aparatem. Dobra. Nie, bo akurat jest podłączony, więc coś tutaj zwalę. Akurat nagrywam. No. Ostrość. Stoper. Jest ekran za jasny, coś mi się rozjeżdża. No to jest wina telefonu Xiaomi. Alarmy. Aparat pisze, muzyka pisze, cykle. Za jasny wygląda, jakby ekran był trochę i się rozmazywał. Cykle, oddychanie, stres, taki oddychanie to taki trening jak gdyby oddychania. Też takie ciekawe, że wdech, wydech przez określoną ilość czasu. Długotrwały wdech, wydech. No tutaj nie wiem, jak widać. Tętno. Oczywiście możemy sobie mierzyć tętno. Treningi. Wybrać sobie trening taki jak bieganie, spacer, trekking, bieg przełajowy. Dodać również jakieś swoje, styl dowolny, orbitrek, yoga. Więc parę rzeczy jest. Jak ktoś jest z tym zajarany, ktoś to lubi i tak dalej. No i tutaj są na przykład aktywności. Spacer, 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 bieżnia, bieżnia. Na bieżni <laughs> od razu mówię, że nie byłem. Więc ta aktywność jest tak naprawdę rzadko, kiedy włączam. 2023 08 22 pływanie. Nie no, widać po datach, tak? Raczej tam nie używam tego, że chodzić. A, co jest denerwujące w tej opasce na przykład? Jedna z rzeczy, która denerwuje, że czasami w trakcie właśnie statystyki, nie zbaczaj z kursu 280, łącznie 1034, cokolwiek to znaczy, kalorie i tutaj wykres, ile. Fajne są te wykresy. Dzięki temu, że jest to opaska, kroki, wykresy, że tu szedłem dalej, tutaj stanie, cokolwiek oznacza stanie, bo to takie trochę też głupie jest ogólnie. Wyświetlacz możemy łatwo zmienić. Pyk.
O, i teraz możemy sobie zmienić na ten. O, proszę. Tutaj mamy taki klasyczny 15:30, 68% baterii, Friday 01. Dzisiaj mamy 1 marca. Ja przyzwyczaiłem się do tego wyświetlacza, ale to bardzo szybko, bardzo łatwo. A taki podstawowy, który oni pokazują, to jest ten. Ten jest zawsze, nie? To, co mówiłem, to, co denerwuje czasami w tej opasce, że czasami mamy w rękaw grubą kurtkę zimową i nagle ci się opaska włącza chodzenie, potwierdź chodzenie, włącza ci się automatycznie to w jakiś sposób i denerwuje właśnie, że jest chodzenie. Chcesz zobaczyć godziny, a to nie. Masz zajęte ręce, niesiesz torby, wracasz z zakupów, nie możesz zobaczyć godziny, tylko ci co chwila opaska wibruje na ręce, bo ona stwierdza, że ty chodzisz i ona chce, żebyś ty potwierdził. I nie możesz tego wyłączać. Stop, bo wtedy się dzieje na przykład, dobra, tutaj trening i pokażę, o co chodzi. No, ja to tak najczęściej. Wygląda na to, że chodzisz. Taki wyskakuje temat, spacer, tak? Zaciśnij pasek opaski. No dobra, akurat nie mam zaciśnięte. 3, 2, 1. Pyk. I zaczęliśmy trening chodzenie. GPS-u opaska, tak jak na górze pokazuje, nie ma, gdyż GPS po prostu bierze z telefonu, nie? No i tak dalej. Tempo i w ogóle. Będzie mi pokazywać na telefonie, od razu wyskoczyło, że Mi Fitness w trakcie treningu. Trening trwa 17 sekund. Kroki. Zobaczymy, czy zrobię krok. No już wstrzymane. Stwierdziło, że coś ściemniam. Odtwarzacz muzyki, pyk, aha, i szybko, a i koniec. I muszę na przykład przetrzymać przez 3 sekundy koniec. Spalono mniej niż 3 kilokalorie, sesja nie została zapisana. Kontynuować i o co chodzi. No i w trakcie chodzenia chcę zobaczyć, a mi się to pokazuje, przerwij trening. No nie, ja mówię przerwij, nie, pokazuje ci mi chodzenie. Ja biorę, nie, przerwij, nie chodzę. Mam 200 metrów do przejścia, nie będę włączał treningu chodzenie. A ona każe mi przez 3 sekundy, a ja trzymam coś ciężkiego w ręku, a ona mi każe co 3 sekundy, przez 3 sekundy trzymać ekranu, żeby zablokować tą opcję. I czasami po prostu to jest denerwujące, gdyż opaska co chwila wibruje, bo stwierdza, że chodzi, każe potwierdzić, że chodzisz, nie potwierdzasz, to niby pokazuje, że chodzi, każe przerwać, czyli musisz w tym momencie, chcesz zobaczyć po prostu godzinę, nie możesz zobaczyć, bo masz wciśnij 3 sekundy i tak dalej, jak masz zajęte obie ręce, więc takie denerwujące. Pogoda. Jeszcze pogoda jest na pewno fajna w tej opasce. O, tutaj BPM, czyli tętno, tak, 82, 21 minut temu mierzone, średnie mam 85, w odpoczynku 71, no i taki wykresik. <clears throat> Dobra, ja się zmieniam ten w ogóle na wyświetlacz, do którego już się przyzwyczaiłem.
I tak dalej. Jeszcze powiem, że tą opaskę mam już od roku. I co się z nią wydarzyło? Pogoda. Dobra, najpierw pogoda. Bo mówiłem, że sprawdzimy pogodę. Tętno, natlenienie organizmu, jak kogoś jarają kroki i tak dalej. Chcę. Mnie na początku jarało. No tutaj niestety jakoś tak kłopot, za jasny ekran i jest. Ale tak, mówiłem pogoda. Klikam pogodę i tak, jest pochmurno, umiarkowana Rakowiec. Widać dobrze. 8 napylenie, 71% wilgotności powietrza, czy szansa na deszcz? <laughs> Nie wiem. Sobota, czyli dzisiaj mamy piątek. Sobota jutro 14 stopni, w nocy 6. Niedziela 15 stopni, w nocy 5. Poniedziałek, wtorek. Wtorek deszczowy 10 stopni i 0. O, czyli mamy ochłodzenie. Tutaj do nas wiosna przyszła już w lutym. My się cieszymy z tej wiosny, a tu się okazuje, że nie do końca. Dobra, opaskę w każdym bądź razie polecam, warto ją kupić. Jedna z opcji to jest na przykład ten aparat. Sterowanie aparatem to takie no, trochę no. I tak jak czytałem opinie innych ludzi, ja się z nimi zgodzę, że jednak lepsza jest od typowego Mi Banda szóstki, siódemki. Nie wiem, czy można ją porównywać z ósemką, ale pewnie tak, bo te opaski naprawdę niewiele się różnią. Jest po prostu lepsza ze względu na duży wyświetlacz. Po prostu to daje, robi swoje. No, czyli lepiej, jak ktoś chce kupić ze smartwatcha. Po prostu. Ale opaska kosztuje 125, 250 zł, 200. Czas 10 minut, dystans 0,98. No tak, takie szybkie włączanie. Brak danych o SPO2, czyli na saturacji krwi. Czy to mniej więcej tak. Ładowanie. Ładowarka. Wróćmy do tego wyświetlacza. Niech on se zgaśnie. O, przyciskamy. O, nie. Źle. Przyciskamy. Wygaszony. A nie. A dlaczego? Może to o to chodzi chyba. Nie, bo jak się przyciska, to powinien się wygasić. Coś źle. No, wygasił się. Wyczyść. Powiadomienie z Twittera. No, mamy powiadomienie z Facebooka, z Twittera, tak jak je sobie ustawimy, co jest fajne, bo czasami wiadomo, no czasami. <laughs> No, wygasiło się? Nie. Coś nie tak. Coś nie tak. Bo niby powinno.
A tutaj jeszcze w ogóle to jest włączone, to jest wybudzanie. Tak. No nie, nieważne. W każdym razie bateria wystarcza na 10 dni. Ładowarka. No standardem w tym Mi jest taka pinowa ładowarka i ją bez wypinania wkładamy tutaj, nie? Nic nie zmieniamy, tylko wpinamy tutaj. I wcześniej było w tej pastylce, w jakiej miałem Xiaomi Redmi, Xiaomi Mi Band, to było okrągłe i jakoś lepiej dopasowane, bo to co chwila, jak ja to kładę, to to się nie ładuje. No tak trzeba to równo położyć i bardzo łatwo następuje błąd ładowania, że często jak to położę, jak dobrze tego nie położę, to trzeba sprawdzać. I jest to denerwujące, że wcześniejsza ta kapsułka Mi Band, jak miałem szóstkę bodajże, czy piątkę nawet, to nie było tego problemu. Jak przywarło, to przywarło. A tutaj nie. Tutaj się co chwila przykręca. Niekoniecznie dobrze złapie. Jakoś tak, o właśnie teraz. Już niekoniecznie dotyka, bo chyba też tutaj źle wziąłem, ale ładowanie jest trochę... No właśnie, teraz to mnie bardzo drażni. Jest takie trochę denerwujące. A, tutaj, <laughs> dobra, źle. Bo tak nie do końca łapie, bo kładzie się ją i tak dalej. Ładowarka gdzieś tutaj, przewód i ładowarka gdzieś tutaj, ciągnie, to musi być na płasko i tak dalej, przewód mamy źle, to bardzo łatwo się odchyla i bardzo łatwo nie kontaktuje. To mi się nie podoba. Tutaj jeszcze tak, możemy wymienić paski. Odpinamy ten albo ten. I tutaj jest takie sztywna końcówka, że nie da się wymienić, tak jak w Mi Bandach, że się wymienia pastylkę i cały pasek odchodzi. Tutaj tylko ten pasek. Dwa paski. Z tej strony tu się odczepia pasek i tu. I tu jest plastik. I jeden z tych plastików, na który się nasuwa ten pasek, mi się złamał. I notorycznie mi to się urywało. Spróbujmy zdjąć to z drugiej strony. To nie jest skomplikowane. I już mnie drażniło, bo przestałem używać po części tej opaski z tego względu i złapałem to kropelką. Najpierw złapałem klejem na ciepło, nie zadziałało, rozładowało się, ale kropelka dała radę, od tej pory nie odkleja się. Ja se paska powiedzmy nie mogę wymienić, ale paska raczej nigdy nie zamierzam wymienić, nie uważam. Jakość wykonania tego paska silikonowego jest w moim Myślę, że jest całkiem dobra. Nie jest takiej zło i tak dalej, złe i w ogóle, ale pękło mnie. Nie wiem, trąciłem, spadło mi, jakoś uderzyłem po prostu. Zapewne moja wina, po prostu uderzenie mechaniczne. Ale gdy ta pastylka w Xiaomi Mi Band wychodzi w całości i można ją wkładać, takiego uszkodzenia by nie było. A to już jest ten plastik, który mi się ułamiał, jest niewymienialny, bo on jest stałym elementem opaski. Więc tutaj też wada. Jest wodoodporne. Ja ze względu na to, że oczywiście do 5 atmosfer, ja ze względu na to, że to zamoczyłem, to po prostu nie bawię się w to. Nie wchodzę z tym do wody. Żeby nie rozpuścić kleju bardziej niż przez to, że on jest uszkodzona wodoodporność, bo jeśli chodzi o to, to tak, pływałem w tym. Nie pamiętam, czy już była sklejona w momencie, kiedy pływałem na przykład sobie na Mazurach w jeziorze. Ale pływałem, było pływanie. Też była taka opcja denerwująca, bo jak chciałem spojrzeć na zegarek, to nie mogłem, musiałem coś tam wchodzić, wychodzić i tak dalej. Tylko raz testowałem pływanie, ale mówię, no taka opcja trochę denerwująca. Z tym pływaniem nie pasowało to, bo nie pokazywało, nie chciało wyświetlać, ekran był cały czas wygaszony i w ogóle. Ja ten display, always display, czyli zawsze włączony, nie wiem dlaczego mówię always display, skoro jest tutaj w menu normalnie. Jest oczywiście data, piątek 1 i 15:24. Oczywiście ten wyświetlacz always display powoduje to, że ta bateria pewnie wytrzyma z tydzień, nie te 10, 12 dni, może 11. Nie mam włączone, tętno mam włączone do mierzenia, ale na przykład tego SP2, tej saturacji nie mam włączone. Z opaską też nie śpię, gdyż mnie to denerwuje. Nienawidzę mieć czegoś zaciśniętego na nadgarstku w trakcie snu. Jeszcze niby zacisnąć dobrze. To mnie po prostu denerwuje. Ale mówię, ogólnie opaska bardzo dobrze wykonana. Jak ktoś lubi Mi Bandy i ma zamiar to kupić, to może kupić. Cenę na Allegro najniższą widziałem dzisiaj 125 zł. No jeszcze bym się przyjrzał tej aukcji, czy to nie jakaś podróbka, czy coś, bo tak to kosztują 199, 250, 249, nie? Na sklepie Xiaomi. To jest chyba oficjalny sklep Xiaomi. Redmi Band Smart Pro kosztuje w tym momencie 249 zł. No czyli no tania nie jest z jednej strony. Z drugiej strony, jeśli kosztuje 125 zł, bo taką aukcję widziałem na Allegro, to już jest ok, nie wiem, może używana. Ja lubię ten wyświetlacz. Tutaj mamy kroki, kalorie, Zgas. Temperaturę powietrza, datę, baterię i ile razy stałem. No to jest takie głupie, bo nie wiem, co to znaczy stanie. Bo kiedyś na przykład bardzo często stałem przed komputerem, no zamiast se siedzieć i na przykład mi nie liczyło tego, nie wiem, no, na czas, że musiałbym 10 razy se wstać i postać 3 minuty koło tego komputera, usiąść, nie wiem, rozmawiając z kimś to usiąść, wstać, nie wiem, to bardziej przysiady by liczyło. Tutaj potrząsamy delikatnie, o, powinien się wybudzić. No, wybudź się. A, może tutaj te opcje coś schrzaniłem. Nie. Dobra. Wygaśnie? Nie, nie wygasł. Dobra. Chwilę, 15 sekund. No tutaj ten takie menu szybkie. To jest też fajne, bo w niektórych tego nie ma takiego menu szybkiego. W Mi Bandach zwykłych nie ma tego menu szybkiego, bo ekran jest po prostu za wąski. Jest menu takie jak tu, że o, tutaj powiadomienia, tyk, trening, aktywność, tętno i tak dalej. Opaska mówię, opaska w miarę dobrze, dobrze wykonana, nie wiem. Z jednej strony co mi się tak nie do końca w niej podobało, to to, że wydaje mi się taka damska po prostu, że jakby to był damski zegarek, że kształt, szerokość raczej damskiego zegarka, a że band był mniejszy i tak dalej. To jakoś się tak człowiek przyzwyczaił do tego, że każdy nosił tego Mi Banda. A ta szerokość takiego, taki wąski zegarek, to jest wciąż opaska, nie smartwatch. Nie ma GPS-u i nie ma NFC. Nie wiem, czy wspominałem. Na pewno mówiłem o GPS-ie, nie mówiłem o NFC. W każdym bądź razie płatności zbliżeniowe tym zegarkiem są niemożliwe, więc jeśli ktoś by chciał NFC, no to niestety nie z tym zegarkiem. Zobaczmy jeszcze tak z ciekawości, co jest na ekranie tym, który jest zazwyczaj. Czy będę wiedział wszystko? Ten mi się nawet podoba, ale wolę więcej danych jednak. Tyk, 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 tyk. Kroki czasami się bawię, czasami się nie bawię. Czasami mnie interesują, czasami mnie nie interesują. No tak, zobaczmy tutaj. Sen. Kalorie. Kroki. Stanie. Aha, no to tak. Tylko co mi się tutaj już wiem chyba nie podoba, że nie ma liczby. Na przykład ja lubię mieć liczbę kroków, tak? Tutaj mamy pewnie wyznaczone na przykład 8000, może 10 tysięcy, bo tego nie zmieniałem, jakiś dziwny limit. W tym no 4000 tutaj jest powyżej, a mi chyba pokazywało, że zrobiłem 4000. Czyli ja wolę mieć po prostu liczbę zamiast czegoś takiego, że tutaj mam. Tutaj mam 4328. Skoro tam było powyżej połowy, to pewnie ustawione jest na Na 8000. To się raczej zmienia ten limit w aplikacji. Alarmy na przykład można ustawiać tylko w aplikacji. Z aplikacją się współpracuje telefon bardzo dobrze, nie rozłącza się, nie gubi. W aplikacji można oczywiście dużo więcej tych ekranów takich zewnętrznych jak to sobie dobrać. Są bezpłatne, są płatne. Jak kogoś to jara, może sobie dobrać. Dla mnie ten jest optymalny, ja się do niego przyzwyczaiłem i nie będę go zmieniał. Na przykład w Xiaomi Mi Band miałem robocika, który mi machał rączką, bo się dziecku bardzo podobało. <laughs> Ale to już inna sprawa. No cóż, nie wiem, czy jeszcze mam coś podać na tej opasce. No na pewno to jest test po roku noszenia. Urwało się właśnie ten pasek, który skleiłem kropelką i działa. Teraz, żeby go wymienić, musiałbym go wyrwać i znowu skleić kropelką, więc taka wada niedobra, przewaga zwykłego Mi Banda. Dalej, no pasek jest dobry, nie odkrywa się, ręka nie boli, nie wiem. Jakość wykonania jest porównywalna, taka sama jak z Mi Bandami. W końcu Redmi to po prostu tańsza marka Xiaomi. Nie wiem, jaki sens jest tworzenia takich marek. Ładowarka trochę denerwuje, gdyż tak nie do końca dobrze styka, trzeba ją równo dołożyć. Jak ja ładuję, szybko się rzuci, zajmie się człowiek czymś innym, to nie do końca to wytrzymuje. Bateria jest dobra, trzyma, tak jak mówię, około 10 dni, myślę, 8, 9, z tym display to podobno 7 wytrzyma. Ja zazwyczaj, no w każdym razie tyle, że czasami się zapomina o tym, że to trzeba ładować, to jest jej wada. Jak mi się popsuła na przykład jedna opaska i musiałem ją codziennie ładować, to o tym pamiętałem. A kiedy ta mi się wyładowuje, to o tym zapominam. Bardzo często mam 63% baterii, ale może sobie podładuję, bo czemu nie? A co, telefonu się nie ładuje? Jak ma 63%? Ładuje się. W każdym bądź razie ja już dziękuję. Filmik trochę czasu ma. Pozdrawiam. Jeśli macie takie opaski, jakieś pytania co do komentarza, warto polecić. Jeśli ktoś się zastanawia nad kupnem zwykłej opaski Xiaomi Mi Band 8 teraz wychodzi bodajże, 7, 6 to jest na pewno tej klasy już ta opaska, więc można się zastanowić. Z ósemką to nie wiem dokładnie. Nie ma GPS-u i NFC. A poza tym opaska ma raczej wszystko, działa dobrze, nie ma co narzekać. Ja wolę tutaj w tym ustawieniu, że widzę ile tych kroków, tak jak mówiłem wcześniej, ale to już nieważne. Opaska dobra, jakość wykonania dobra, całkowicie wodoodporna. Więc to śmieszne, nie? Gdyż miałem na przykład Super Casio G-Shocka, który ostrzegał, że po wymianie baterii bla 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 bla, która starczała tam chyba na kilka lat, chociaż jednego takiego G-Shocka miałem nawet, który w tym momencie miał Ładowanie przez baterie słoneczne, nie? I niby to wytrzymywało, więc teoretycznie nigdy nie wymieniać. To już zwykły G-Shock, który jest super technologią zegarka Casio, ostrzegał, że po wymianie baterii może już nie trzymać szczelności, a tutaj nie ma żadnej wymiany baterii, jest to szczelne zabudowa, tu się nic nie rozkręca, tu nie ma jak się woda dostać i to o to chodzi. To jest po prostu w tym momencie rewelacyjna przewaga takich smartwatchy, opasek nad telefonami, nad zwykłymi zegarkami. No ja już dziękuję, pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji, lajkowania i pisania komentarzy pod moimi filmami.